Długą część mojego życia rzeczywiście funkcjonowałem w różnego rodzaju organizacjach, gdzie dążyłem do liderstwa. Budowałem duże struktury. Przez kilkanaście lat prowadziłem fundację, która zajmowała się szkoleniem, przygotowywaniem ludzi do właśnie funkcjonowania w służbie publicznej, zajmowała się też projektami międzynarodowymi. Odpowiadałem w tych strukturach za większe i mniejsze zespoły ludzkie. Ale przyszedł taki moment, kiedy sobie powiedziałem, że już więcej nie chcę. I stwierdziłem, że wtedy właśnie stwierdziłem, że wyjeżdżam na Ukrainę, zostanę korespondentem. Pomyślałem sobie, bo to też jest jakaś droga. No, przepraszam, że zepsuję komuś z was może wizję, ale pomyślałem sobie, że mi się już nie chce być tym, który ma za coś odpowiadać, ma coś kreować, tylko po prostu chcę być sam sobie atomem, pojedynczym. I wyjeżdżając na Ukrainę, absolutnie tak się stało. Tutaj pracując jako korespondent, pracuję sam. No mam kontakt z moją redakcją, jakiś ograniczony, też nie niezbyt duży. Nie uczestniczę w codziennym życiu redakcji, nawet nie uczestniczę w plotkach redakcji. Jak pojadę do Warszawy, to jestem zaskoczony na przykład pewnymi tam jakimiś relacjami personalnymi i tak dalej. Ja po prostu jestem z boku. Nawet redakcja o wielu rzeczach mnie też nie, nie informuje. I jest mi z tym dobrze. Ale chyba coś mnie prześladuje, bo, bo obiecywałem sobie, że już nie właduję się w żaden jakiś taki większy projekt, w którym musiałbym pełnić jakąś taką funkcję lidersko-organizacyjną. No ale tak się złożyło, że nasze radio postanowiło otworzyć redakcję białoruską, a i część tej redakcji poważna jest w Kijowie. No i wziąłem to na siebie i organizuję tą redakcję białoruską, a media mają wiele wspólnego z w ogóle z organizacjami pozarządowymi, jeśli chodzi o taki model funkcjonowania. To nie jest typowy model biznesowy, tutaj jest wiele rzeczy takich właśnie związanych na takiej współpracy ludzkiej, bardzo ważne są te elementy interpersonalne. No i od dwóch tygodni chodzę niewyspany, bo organizuję życie w, w, w redakcji białoruskiej i w pewnym sensie przynajmniej nominalnie stałem się liderem. A czy zostanę liderem faktycznym, no to zobaczymy, bo, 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 bo to właśnie zależy od tych wszystkich rzeczy, o których sobie dzisiaj mówiliśmy, od tego, jak patrzy na mnie zespół ludzi, z którymi pracuję, jakie uda nam się wytworzyć, wytworzyć relacje, no i też od mojej determinacji, bo uczciwie mówiąc, jeżeli ja jej nie będę miał, tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli lider nie chce być liderem, to nic nie, nie będzie. On musi chcieć być. Więc ja sobie na razie pomyślałem, będę liderem, ale do pewnego momentu. No zobaczymy, jak to dalej, dalej wyjdzie. Ale jeden z takich chyba naj, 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 najfajniejszych etapów i, i to, co udało się zrobić, to właśnie jak stworzyliśmy w ciężkim momencie, bo, bo w, Najpierw funkcjonowaliśmy całym takim naszym środowiskiem w życiu politycznym polskim i zmieniła się ekipa polityczna i musieliśmy podjąć decyzję, co robimy dalej, i wymyśliliśmy sobie właśnie, że się zaangażujemy w ten nurt pozarządowy. To nie było łatwe, bo jak wiecie, jednym z niezbędnych elementów funkcjonowania w życiu pozarządowym jest finansowanie zewnętrzne. A, a ono jest bardzo często na przykład uzależnione, przynajmniej w Polsce, od wpływów politycznych. I to było dosyć skomplikowane, ale jednocześnie udało nam się stworzyć po prostu mnóstwo fantastycznych projektów, które do dzisiaj przynoszą a, rezultaty i, i, i a, stworzyliśmy Wschodnie Centrum Kreowania Liderów Kuźnia, a, gdzie ponad dwadzieścia lat temu przewinęło się kupę młodych osób, które dzisiaj na przykład są w dyplomacji Polski i Ukrainy. I spotyka się tych ludzi a, i ma się taką wielką satysfakcję, że się z nimi współpracowało i obdarza się wzajemnym szacunkiem. No z tamtych czasów na przykład doskonale znam się z e, ambasadorem Deszczycą i, i mam tą przyjemność, że mogę mówić o, o tym, że jest moim kolegą a, i, i właściwie no, poznaliśmy się właśnie w takich, takich całkowicie innych warunkach. I to było fajne, to się, to się, to się udało. W polityce też funkcjonowałem, bo, bo od tego w ogóle jakaś tam moja aktywność polityczna się zaczęła. Lata osiemdziesiąte to jeszcze okres komunizmu w Polsce i związałem się z taką partią polityczną Konfederacja Polski Niepodległej. To była opozycyjna, antykomunistyczna struktura. Ona funkcjonowała oficjalnie, chociaż komuniści jej nie pozwalali oficjalnie w, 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 funkcjonować, ale członkowie tej partii się nie ukrywali. Ale to oznaczało stałe represje i prześladowania. No i mając, to jest ten moment, żeby się pochwalić, mając szesnaście siedemnaście lat, byłem szefem organizacji młodzieżowej tej, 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 tej partii politycznej, i, a wtedy ta organizacja młodzieżowa miała kilkaset osób. To były takie czasy, kiedy ludzie angażowali się w takie rzeczy i robiliśmy naprawdę niesamowite sprawy. To omijano nas od takich spraw edukacyjnych, poznawczych, gdzie sami musieliśmy się uczyć historii, opowiadać sobie o tej prawdzie, która była przez komunistów ukrywana, no to robiliśmy też takie działania faktyczne, na przykład jak tam takie akcje małego sabotażu, a to gdzieś tam namalować coś na komitecie partii komunistycznej, a to zerwać jakieś tablice, a później zajmować komitety, a ostatnia akcja, którą zrobiliśmy dużą w Polsce, to było bardzo dawno temu, to była blokada baz sowieckich. W Polsce były jednostki wojsk sowieckich, robiliśmy taką dużą akcję blokowania baz sowieckich. Więc no, przeszedłem i przez, przez organizacje polityczne, organizacje społeczne, biznesowe też i, i w końcu trafiłem do mediów. Ja jestem dziennikarzem od lat dwunastu. To też jest może jeszcze jedna rzecz, którą wam powiem przez taki pryzmat mojego doświadczenia. A Ważne jest w życiu, żebyśmy nie tyle mówili, kim chcemy być, tylko kim jesteśmy. Mój syn bardzo często mówił, chcę być pisarzem. Mówię, przestań mówić, że chcesz być pisarzem, po prostu bądź pisarzem. No i został pisarzem. Zaczął pisać książki. Przestał mówić, że chce być. To jest tak jak z tym dowcipem, że tam chcę pojechać na wakacje gdzieś tam. I na następny rok też chcę pojechać. A po prostu masz być tą osobą i tyle. I w pewnym sensie chcę być liderem, jestem liderem. Zaczynam działać jak lider. Chcę być politykiem, jestem politykiem. Zaczynam działać jak polityk. I to jest ten taki kluczowy moment, kiedy zmieniamy swoje życie, swoje funkcjonowanie. W dwa tysiące ósmym roku, kiedy zaczęła się wojna w Gruzji, ja miałem tam małe jakieś tam e, małe doświadczenie medialne do tamtego czasu, już prowadziłem jakieś autorskie audycje, ale w dwa tysiące ósmym roku, kiedy e, wojska Federacji Rosyjskiej, właściwie jeszcze przed wtargnięciem na teren Gruzji, w Polsce pojawiła się taka informacja, że oto siły pokojowe Federacji Rosyjskiej zabezpieczą sytuację w Gruzji. W ostatnich tygodniach mogliście słyszeć o siłach pokojowych Federacji Rosyjskiej w Górskim Karabachu. Siły pokojowe Federacji Rosyjskiej dla mnie to, to, to sformułowanie brzmi po prostu w sposób niewiarygodny. Ja nie mogłem tego dłużej słuchać. Zadzwoniłem do mojej przyjaciółki a, i, i zaczęliśmy rozmawiać ze sobą. Ona mówi, słuchaj, to, to tak nie może być, tam trzeba pojechać i opowiedzieć, jak jest naprawdę. Ja mówię, no ale to trzeba być dziennikarzem. A ona mówi, no to bądźmy dziennikarzami. Ja mówię, no ale czekaj, to dziewczyna, która jest tam poważną panią profesor, wykładowca akademicki i tak dalej. Mówię, daj spokój, no ale jak tutaj, jakieś zobowiązania? Trzeba jechać, jedziemy do Gruzji, już. Skończyło się tak, że zadzwoniłem do swojego znajomego, który był wtedy prezesem Radia Lublin i to była sobota. Byliśmy pokłóceni, ale on akurat, jego opowieść strzygł trawnik i zacięła mu się ta kosiarka. Patrzy, dzwoni Bobołowicz i myśli, długo od niego nie odbierałem, odbiorę telefon. No i odbiera telefon i ja mu mówię, słuchaj, chcę jechać do Gruzji, chcesz mieć korespondenta w Gruzji? No on mówi, dobra, nie mam pieniędzy, ale chcę być korespondentem. Ja mówię, ja nie chcę pieniędzy, ja chcę być korespondentem. No i w ten sposób pojechałem jako dziennikarz do Gruzji na pierwszą swoją wojnę i zostałem dziennikarzem. I opowiadałem o tym, że wojska Federacji Rosyjskiej to nie są żadne siły pokojowe, to nie są żadni mirotworcy. Zostałem dziennikarzem w ciągu jednego dnia. Także może ktoś powiedzieć, no nie, to tak nie można, tam przygotowanie i tak dalej. No pewnie jakieś tam przygotowanie z różnych powodów miałem, ale, ale tak o sobie chyba trzeba myśleć. Bardziej nie chcę, tylko po prostu jestem. I liderem też. Chyba za długo już wam się zagadałem, co? Już przyszli tak poważni goście. No proszę bardzo, macie jeszcze jakieś pytania? Coś mogę wam podpowiedzieć, powiedzieć?
Efekt waszego spotkania w ogóle. Planujecie jakiś wspólny projekt, coś chcecie razem zrobić? Jak to, co ma być efektem waszego spotkania w tych dniach? Nie robicie nic?